Kevin, nie tak szybko, no.
Stary, to jest moja matka. Nie może czekać, no. Gdzie się z nią umówiłeś? Tutaj. A dlaczego tutaj?
Ona to organizuje.
Aha.
Wolno bardzo do mnie mów, kochana, słodko bardzo do mnie mów, kochana. Mamo!
Takiego cię właśnie zapamiętałam.
Co ty tutaj robisz?
Nie zapominaj, że to jest moje mieszkanie.
Mogłaś mnie uprzedzić albo coś. Szukaliśmy cię wczoraj na Piotrkowskiej. Nie odbierasz telefonów, nie odpowiadasz na SMS-y.
Byłam zajęta. Przyjechałam, żeby dać ci to, o co prosiłeś. I rozmawiałam z Danckim. Na początek postarałam się pomóc. Tu są wskazówki, jak do niego dotrzeć.
Nie zepsuj tego, bo zapłaciłam mu tyle pieniędzy, ile ty nie zdołasz zarobić przez całe swoje życie.
Cieszę się, mamo, że tak we mnie wierzysz.
A jeśli wam się nie uda, zabierzesz Bartka, Maksa i tę swoją Anię i pojedziecie nad morze.
Nic od ciebie...
Kupiłam 4 bilety, bo praktycznie były za darmo.
Pani Dag!
Maksiu, dzień dobry, co słychać?
Dzień dobry. A w porządku.
A jak biznesy?
No, mogło być trochę lepiej.
No, byłoby lepiej, gdybyś wybrał sobie innego partnera biznesowego
Pani Dag!
i innego pomocnika.
No, lepszy taki niż żaden.
Nie było farb. Ale kupiłem pompkę do roweru.
Żaden.
Pa, mamo.
A kto to jest ten Dański?
To jest jakiś malarz i podobno bardzo popularny.
Nie znam.
No, a ilu znasz malarzy?
Wielu. Matisse, Rembrandt, Picasso, Malczewski, Pollock, Warhol, Malczewski, Pollock. Szkoda, że twoja mama nie zorganizowała nam spotkania z którymś z nich.
No bo oni nie...
No co?
Nieważne. Nie wiem. To na pewno jest tutaj?
No, wygląda na to, że tutaj.
Ej! To jest jakiś znak!
Gdzie jest Bartek?
Nie wiem, szedł przed tobą przecież.
Dobra, to ja pójdę w lewo, a ty w prawo. Jak go znajdziesz, to daj znak, okej?
Dobra, tylko jaki znak?
Zagwiżdż motyw Różowej Pantery.
A dobra, to jest... Na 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 na.
Nie, to jest żądło. Na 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 na.
Na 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 na.
Na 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 na.
Hej!
Nie, to jest...
Dobra.
Okej.
Kłam.
No. Bartek. Bartek. Bartek? Bartek. Gdzie jest Bartek?
O! Skąd mam wiedzieć? Nie wiem.
No to po co gwizdałeś?
No gwizdałem, żeby przećwiczyć, żebyś... Jak... O Boże, no że jak go znajdę, to żebyś ty wiedział.
No ale...
Poczekaj. Znalazłem go.
Panie Dański!
To menel.
Przepraszam pana bardzo. Czy nie wie pan może, gdzie znaleźlibyśmy pana Dańskiego? Mógłby pan powtórzyć? To mówi.
Chyba ci powtórzył.
Spoko. Ja się tym zajmę.
No, i co powiedział?
Nie mam pojęcia.
Żeby wytrzeźwieć, to ja się muszę najpierw napić. Kogo szukacie?
Dańskiego. Podobno sławny artysta.
Dostaliśmy namiary, że go tu znajdziemy. Jo.
Od kogo?
Od mojej mamy.
Nie znam.
Musimy go znaleźć. Wpadliśmy na pomysł, żeby malować i zbić na tym kupę hajsu.
Myślicie, że to jest takie proste?
Dobra, chodźcie.
Nic z tego nie będzie, bo jesteście zbyt pazerni.
Pamiętasz, ja też kiedyś byłam pazerna.
Mama?
Pan Dański?
A czego się spodziewaliście? Willi, obrazów na ścianach? Sztuka rodzi się na ulicy. Jest częścią życia miasta. A to miasto meneli jest moim miastem.
Meneli? Tu kiedyś kręcili Ziemię Obiecaną i był festiwal jeden z większych w Europie filmowy, a na pewno w Polsce i mamy jedną z lepszych szkół filmowych na świecie. To miasto miało potencjał.
Tak. Miało i się zesrało.
My chcemy to naprawić.
I też jesteśmy artystami.
Tak? To najpierw zróbcie coś godnego uwagi, a potem pogadamy o milionach.
A w jakiej galerii wiszą te pana obrazy?
Dam wam parę adresów.
Ładno, człowieku. Rzeczy, chłopaki. Ła, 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 ła. Ła, kurde. Jezu. Prawa ręka. Nic.